I jeśli ja ci powiem, że pytanie o to, co wydarzyło się przed Wielkim Wybuchem, może być kluczem do zrozumienia samej natury rzeczywistości. Otóż w dwa tysiące dwudziestym roku badania przeprowadzone przez zespół naukowców z Uniwersytetu Warszawskiego wykazały, że sześćdziesiąt trzy procent Polaków nie ma pojęcia o teorii Wielkiego Wybuchu ani o jej implikacjach. Zadziwiające, prawda? Warto się zastanowić, co takiego kryje się za tym fenomenem i jak nasze przekonania na temat początku wszechświata mogą wpływać na naszą codzienność oraz na naszą filozofię. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Georges Lemaitre, belgijski kapłan i astrofizyk, zaproponował hipotezę, że wszechświat rozszerza się od momentu, w którym nastąpił Wielki Wybuch. To zjawisko, które miało miejsce około trzynaście przecinek osiem miliarda lat temu, zmieniło nasze postrzeganie czasu i przestrzeni. Ale co, jeśli ta teoria nie wyczerpia wszystkich możliwości? Co, jeśli za tym wszystkim stoi coś, co wykracza poza naszą ludzką zdolność pojmowania? Czego tak naprawdę nie wiemy? Kiedy myślimy o początku wszystkiego, nieuchronnie pojawia się pytanie, kto lub co spowodowało Wielki Wybuch? Może to być nie tylko kwestia naukowa, ale także filozoficzna. Mówi się, że nawet najdłuższa podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Jak więc wyglądał ten pierwszy krok w kontekście naszego wszechświata? I co takiego mogłoby wywołać eksplozję, która stworzyła czas, przestrzeń oraz wszystkie znane nam materiały? Jak zauważa profesor Jerzy Nitychoruk z Instytutu Fizyki Uniwersytetu Jagiellońskiego, wszystko, co istnieje, wynika z interakcji fundamentalnych sił. Ale co, jeśli siły te były już obecne przed początkiem czasu? Zastanówmy się nad tym. W ciągu ostatnich kilku lat naukowcy z całego świata zaczęli proponować ekstremalne hipotezy dotyczące przyczyny Wielkiego Wybuchu. Jedna z nich zakłada, że nasz wszechświat mógł być wynikiem kolizji dwóch innych wszechświatów. Wyobraź sobie, że istnieje nieskończona liczba wszechświatów, a każdy z nich ma swoje własne prawa fizyki, a także odmienną historię. W momencie, gdy dwa z nich zderzają się, mogą generować ogromne ilości energii, co skutkuje powstanie nowego wszechświata, naszego. Takie podejście stawia pod znakiem zapytania nasze dotychczasowe rozumienie rzeczywistości i zmusza nas do myślenia o tym, co leży poza granicami naszego obecnego wszechświata. Jak to wpłynęłoby na nasze życie, gdybyśmy wiedzieli, że jesteśmy tylko jednym z wielu wszechświatów, które istnieją równolegle do naszego? Ale to nie koniec.
Kolejna hipoteza mówi o tym, że Wielki Wybuch mógł być wynikiem działania inteligencji wyższej, rodzaju stworzyciela, który wpłynął na początek czasoprzestrzeni. W kontekście tego pomysłu niektórzy naukowcy sugerują, że moglibyśmy być częścią symulacji stworzonej przez tę wyższą inteligencję. W tym modelu nasza rzeczywistość byłaby jedynie odzwierciedleniem czegoś znacznie większego. Niezwykle intrygujące jest to, że takie rozważania są już obecne w nauce i filozofii. W dwa tysiące szesnastym roku badania opublikowane przez naukowców z Uniwersytetu Stanforda wykazały, że pięćdziesiąt procent badanych uważa, iż istnieje szansa, że żyjemy w symulacji. Jakie to ma dla nas konsekwencje? Czy nasze działania są naprawdę nasze? Czy jesteśmy jedynie marionetkami w rękach wyższej inteligencji? A może to, co nazywamy Wielkim Wybuchem, było po prostu jednym z wielu cykli narodzin i śmierci wszechświatów? Według teorii cyklicznych wszechświat przechodzi przez nieskończone cykle rozszerzania i kurczenia. W tym modelu Wielki Wybuch byłby tylko jednym z wielu wybuchów, które miały miejsce w historii. Co więcej, niektórzy naukowcy sugerują, że nasze obecne zrozumienie czasu jako liniowe może być błędne. Co, jeśli czas jest raczej cykliczny, a nie liniowy? Co to oznacza dla naszego miejsca w rzeczywistości? Jak zauważa doktor Agnieszka Dziubak z Uniwersytetu Wrocławskiego, zrozumienie, że wszechświat może być cykliczny, zmienia wszystko, co myśleliśmy o naszej egzystencji. Czy jesteśmy gotowi zaakceptować, że to, co znamy, może być tylko wierzchołkiem góry lodowej? Na koniec warto zadać sobie pytanie, jak te hipotezy mogą wpłynąć na nasze życie codzienne. Czy my, jako ludzie, jesteśmy w stanie zaakceptować, że to, co znamy, może być tylko małym fragmentem czegoś znacznie większego? Kiedy spojrzysz na nocne niebo, czy widzisz tylko gwiazdy, czy dostrzegasz nieskończoność? Jakie są twoje przemyślenia na ten temat? Jako istoty myślące mamy niezwykłą zdolność do refleksji i zadawania pytań. I może właśnie w tym tkwi nasza siła, w poszukiwaniu odpowiedzi, które mogą nas poprowadzić ku zrozumieniu naszego miejsca w tym zawirowanym wszechświecie. A jeśli mówimy o tym, co nas otacza, warto zastanowić się, jak nasze zrozumienie wszechświata i jego początków wpływa na naszą codzienność. W końcu, czy nie jest tak, że nasze życie jest nieustannym poszukiwaniem sensu i celu? Przecież wiedząc, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego, możemy spojrzeć na nasze problemy z innej perspektywy.
Co jeśli zrozumienie, że nasza rzeczywistość mogła być stworzona w wyniku zderzenia wszechświatów, pozwala nam z większą otwartością podchodzić do nieznanego? Jakie emocje budzi w nas myśl, że nasze istnienie może być efektem nieskończonego tańca kosmicznych energii, które połączyły się w jedną całość? Warto również zauważyć, że w kontekście cyklicznych teorii wszechświata nasze życie mogłoby być tylko jedną z wielu inkarnacji. Takie myślenie może przynieść ulgę. Jeśli to, co przeżywamy, to tylko fragment większego cyklu, być może nasze trudności i wyzwania mają głębszy sens. Jak mówi profesor Janusz Zawadzki z Uniwersytetu Gdańskiego, nasze cierpienia mogą być postrzegane jako nieodłączna część rozwoju, a każdy koniec jest jednocześnie nowym początkiem. Czy nie jest to pocieszająca myśl, że każda zakończona historia niesie ze sobą szansę na nowy rozdział? Ale co z naszą wolną wolą? Czy jesteśmy jedynie pionkami w grze wyższej inteligencji, czy mamy realny wpływ na nasze życie? Filozofowie od wieków debatowali nad tym zagadnieniem, a nowe hipotezy naukowe tylko dodają paliwa do ognia. W jaki sposób nasze decyzje i działania kształtują rzeczywistość, w której żyjemy? Odpowiedzi na te pytania mogą być nie tylko naukowe, ale również duchowe. Możliwe, że odkrycie własnej roli w tym wielkim schemacie pomoże nam dostrzec sens w codziennych zmaganiach. Zastanówmy się teraz nad tym, jak te teorie mogą wpłynąć na nasze relacje z innymi. Jeśli uznamy, że jesteśmy częścią symulacji stworzonej przez wyższą inteligencję, mogą pojawić się pytania dotyczące współistnienia. Czy nasze działania mają znaczenie w kontekście tej symulacji? Może to powodować do poczucia bezsilności, ale również może stać się źródłem motywacji do działania na rzecz innych. Jak zauważa doktor Krystyna Łukasik z Uniwersytetu Łódzkiego, zrozumienie, że nasze życie jest częścią większej całości, może skłonić nas do większej empatii i solidarności z innymi. Jakie zmiany moglibyśmy wprowadzić w naszym życiu, gdybyśmy traktowali innych jako współuczestników w tej niezwykłej podróży? Nie możemy zapominać o tym, że nasze postrzeganie rzeczywistości kształtuje naszą kulturę i społeczeństwo. W miarę jak więcej ludzi zaczyna zadawać pytania o naturę wszechświata, możemy oczekiwać, że te hipotezy o wielkim wybuchu będą miały wpływ na nasze codzienne życie. Niezależnie od tego, czy jesteśmy naukowcami, filozofami czy zwykłymi ludźmi, musimy być gotowi na refleksję i otwartość na nowe pomysły.
Jak twierdzi profesor Małgorzata Wilk z Uniwersytetu Warszawskiego, wiedza o wszechświecie i jego tajemnicach może być inspiracją do osobistego rozwoju i odkrywania własnych granic. Może nadszedł czas, aby spojrzeć na nasze życie z nowej perspektywy. Co jeśli nasze codzienne zmagania i radości są jedynie częścią większego planu? Jakie lekcje możemy wynieść z tego, że jesteśmy częścią wszechświata pełnego tajemnic? Jakie zmiany w naszym myśleniu mogłyby wyniknąć z przyjęcia hipotez o cykliczności i wieloświatach? Każde z tych pytań prowadzi nas do głębszej refleksji nad naszym miejscem w rzeczywistości. Wreszcie warto zastanowić się nad tym, co naprawdę oznacza być istotą myślącą w obliczu takich pytań. Nasza zdolność do zadawania pytań, poszukiwania odpowiedzi i dzielenia się nimi z innymi czyni nas unikalnymi. Być może kluczem do zrozumienia wszechświata nie jest tylko poszukiwanie konkretnej odpowiedzi, ale również otwartość na różnorodność myśli i idei. Jakie wnioski wyciągniesz z tej podróży w poszukiwaniu prawdy o naszym istnieniu? Co zmieni się w twoim życiu, gdy zaakceptujesz, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego? Jakie kroki podejmiesz, aby zgłębić te tajemnice, które skrywa wszechświat? Pamiętaj, że każdy z nas ma swoją rolę do odegrania w tej niezwykłej opowieści, a nasze myśli i działania mogą wpłynąć na kształtowanie rzeczywistości, w której żyjemy. W końcu, jak powiedział Albert Einstein, wyobraźnia jest ważniejsza od wiedzy. Może warto zatem puścić wodze fantazji i pozwolić sobie na marzenia o nieznanym, które może zaskoczyć nas w najbardziej nieoczekiwany sposób. Ale co tak naprawdę oznacza dla nas, jako ludzi, myślenie o wszechświecie w kategoriach cyklicznych? Jakie implikacje niesie ze sobą zrozumienie, że nasze istnienie może być jedynie fragmentem niekończącego się cyklu narodzin i śmierci wszechświatów? Z jednej strony może to dawać poczucie ulgi, wiedząc, że nasze problemy nie są końcem świata, ale częścią większego porządku. Z drugiej strony może to budzić obawy o to, co nas czeka po tym życiu. Jak zauważa profesor Maria Kowalska z Uniwersytetu Gdańskiego, wiedza o cyklach wszechświata może zmienić nasze podejście do życia i śmierci, skłaniając nas do refleksji nad tym, co naprawdę ma znaczenie. Może warto zatem zadać sobie pytanie, jakie wartości chcemy pielęgnować w obliczu tych wielkich tajemnic. Czy będziemy kierować się egoizmem, czy może wybierzemy współpracę i empatię? Jak nasze działania wpływają na przyszłe pokolenia, które również będą częścią tego niekończącego się cyklu?
Kiedy zrozumiemy, że nasze życie to tylko jeden z wielu epizodów, być może zaczniemy dostrzegać, jak ważne jest, aby dbać o naszą planetę i innych ludzi. W końcu, jeśli nasze istnienie jest częścią czegoś większego, to odpowiedzialność za nasze czyny staje się jeszcze bardziej istotna. Pomocne w tym zrozumieniu mogą być również koncepcje znane z filozofii wschodniej. Wiele tradycji, takich jak buddyzm czy hinduizm, mówi o cyklu życia, śmierci i reinkarnacji. Jak zauważa doktor Tomasz Szczepański z Uniwersytetu Jagiellońskiego, te idee mogą wzbogacić nasze zrozumienie wszechświata, oferując różne perspektywy na temat egzystencji i naszej roli w niej. Co by się stało, gdybyśmy zaczęli postrzegać nasze życie jako część większej całości, a nie jako jednostkową walkę o przetrwanie? Jakie zmiany moglibyśmy wprowadzić w swoim życiu, jeśli zaakceptowaliśmy tę filozofię? Warto także przyjrzeć się, jak nasze przekonania o wszechświecie wpływają na naszą kulturę. Czy to, co myślimy o początku i końcu wszechświata, ma wpływ na sztukę, literaturę czy nawet politykę? Wyobraźmy sobie artystów, którzy inspirują się tymi ideami, tworząc dzieła, które skłaniają do refleksji nad naszą egzystencją. Może to być literatura, która eksploruje motywy cykliczności, czy obrazy, które próbują uchwycić nasze miejsce w tym ogromnym wszechświecie. Jak zauważa profesor Zofia Kaczmarek z Akademii Sztuk Pięknych, sztuka zawsze była odbiciem naszych przekonań i wartości, a nowe hipotezy dotyczące wszechświata mogą inspirować nas do twórczości. Ale co, jeśli te pomysły mają także praktyczne implikacje? Jak nasze zrozumienie wszechświata wpływa na naszą codzienność, na podejmowane przez nas decyzje? W miarę jak nauka posuwa się naprzód, wiele osób zaczyna dostrzegać połączenia między nowymi teoriami a ich życiem. Czy możemy na przykład przyjąć bardziej zrównoważony styl życia, wiedząc, że nasze działania mają wpływ na przyszłe pokolenia? Jakie ma to znaczenie dla naszej odpowiedzialności społecznej? Zastanówmy się także nad tym, jak te koncepcje wpływają na nasze relacje międzyludzkie. W obliczu tak ogromnych tajemnic, jak to, co wydarzyło się przed Wielkim Wybuchem, czy nie powinniśmy zacieśniać więzi z innymi? Jak zauważa doktor Michał Wróblewski z Uniwersytetu Warszawskiego, zrozumienie, że wszyscy jesteśmy częścią tego samego wszechświata, może zbliżyć nas do siebie, sprzyjając współpracy i solidarnościom. Co by się stało, gdyby ludzie zaczęli widzieć siebie jako współuczestnicy w tej niewyobrażalnej podróży? Jakie zmiany moglibyśmy wprowadzić w społeczeństwie, gdybyśmy zaczęli działać razem w imię wspólnej przyszłości?
Nie możemy zapominać, że te refleksje mają również wymiar duchowy. Jak nasze przekonania o wszechświecie wpływają na nasze poszukiwanie sensu? W obliczu tak wielkich pytań, jak to, co wydarzyło się przed Wielkim Wybuchem, wiele osób zwraca się ku duchowości, próbując znaleźć odpowiedzi na fundamentalne pytania o swoje istnienie. Czy to nie jest piękne, że w poszukiwaniu sensu możemy odkrywać własną duchowość i odkrywać, kim naprawdę jesteśmy? Jakie aspekty naszej duchowości mogą pomóc nam w zrozumieniu tych wielkich idei? Zadajmy sobie pytanie, jakie lekcje możemy wyciągnąć z tych refleksji na temat wszechświata? Czy jesteśmy gotowi zaakceptować, że nasze życie jest częścią większego planu? Jakie zmiany w naszym myśleniu i działaniu mogłyby wyniknąć z tej akceptacji? I najważniejsze, jak możemy wspierać siebie nawzajem w tej podróży odkrywania? W końcu, jak powiedział Albert Einstein, nasza wyobraźnia jest źródłem wszelkiego postępu. Może warto zatem otworzyć umysły i serca na te nieznane przestrzenie, które mogą prowadzić nas do głębszego zrozumienia siebie i wszechświata. Co zrobisz, aby stać się częścią tej niezwykłej opowieści? Zastanówmy się teraz, jakie konsekwencje niesie ze sobą zrozumienie, że nasze istnienie może być częścią większego planu. Jak to wpływa na nasze relacje z innymi ludźmi, na naszą empatię, na nasze działania, kiedy zaczynamy dostrzegać, że jesteśmy częścią tej nieskończonej mozaiki wszechświata, czy nie stajemy się bardziej otwarci na pomoc innym? Przecież każdy z nas ma swoją historię, swoje zmagania, a może nasze życie jest tylko jednym z wielu epizodów w tym ogromnym narracyjnym splocie. W kontekście cyklicznych teorii wszechświata każdy z nas może być postrzegany jako uczestnik nieustannego procesu. Doktor Daniel Kowalewski z Politechniki Warszawskiej twierdzi, że jeśli zaakceptujemy myśl o cykliczności, nasze podejście do życia może się diametralnie zmienić. Co to oznacza dla naszej codzienności? Może nasze wyzwania i trudności są tylko częścią większego obrazu, który dopiero zaczynamy dostrzegać. Jakie zmiany moglibyśmy wprowadzić w swoim myśleniu, gdybyśmy wiedzieli, że każdy koniec to jednocześnie nowy początek? Kiedy myślimy o tych wielkich ideach, warto również zastanowić się, jak wpływają one na nasze życie duchowe. Wiele osób poszukuje sensu w codziennych doświadczeniach, a myśl o tym, że jesteśmy częścią większej całości, może dodać głębi naszemu istnieniu. Jak zauważa profesor Ewa Malinowska z Uniwersytetu Wrocławskiego, duchowość często wynika z refleksji nad naturą wszechświata, a nasze życie staje się bardziej wartościowe, gdy dostrzegamy w nim szerszy kontekst.
Jakie pytania mogą nam pomóc w odkrywaniu tej głębszej duchowości? Czy możemy znaleźć połączenie między naszą codziennością a tymi wielkimi tajemnicami? Nie możemy również zapominać o tym, jak nasze przekonania o wszechświecie mogą kształtować naszą kulturę i sztukę. W miarę jak nowe teorie naukowe zyskują na popularności, artyści i twórcy zaczynają eksplorować te koncepcje w swoich dziełach. Wyobraźmy sobie powieści, które badają ideę wieloświatów lub obrazy, które próbują uchwycić esencję cykliczności. Jak to wpływa na nasze postrzeganie rzeczywistości? Jaka jest rola sztuki w poszukiwaniu odpowiedzi na te fundamentalne pytania? Jak zauważa doktor Krzysztof Nowak z Akademii Sztuk Pięknych, sztuka ma moc inspirowania nas do refleksji nad naszą egzystencją i miejscem we wszechświecie. Kiedy zaczynamy przyjmować te nowe pomysły, możemy dostrzegać, jak nasze życie staje się bardziej złożone i pełne znaczenie. Jakie zmiany możemy wprowadzić w swoich relacjach, gdy zaczniemy dostrzegać, że każdy człowiek jest częścią tej samej kosmicznej układanki? Może to skłonić nas do większej empatii i współczucia. Jakie gesty możemy podjąć, aby wzmocnić te więzi? Jak mówi profesor Piotr Sienkiewicz z Uniwersytetu Łódzkiego, małe działania w imię współczucia mogą prowadzić do wielkich zmian w społeczeństwie. Ale co, jeśli zrozumienie naszej roli w tej wielkiej kosmicznej opowieści otworzy przed nami nowe ścieżki rozwoju? Kiedy przyjmiemy, że nasze życie ma sens w kontekście większego planu, możemy stać się bardziej zmotywowani do działania na rzecz innych, do dbania o naszą planetę i do działania w imię przyszłych pokoleń. Jakie zmiany w naszym stylu życia moglibyśmy wprowadzić, gdybyśmy zdali sobie sprawę, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego? W miarę jak eksplorujemy te idee, warto również zastanowić się, jak nasze zrozumienie wszechświata wpływa na naszą codzienną moralność i etykę. Czy nasze decyzje są kształtowane przez nasze przekonania o naturze rzeczywistości? Jakie wartości powinny nas prowadzić w obliczu takich wielkich pytań? Jak zauważa doktor Iwona Kaczmarek z Uniwersytetu Gdańskiego, nasze przekonania o wszechświecie mogą kierować naszymi działaniami, a zrozumienie większego kontekstu może inspirować nas do podejmowania bardziej świadomych wyborów. Może to być moment, w którym powinniśmy się zatrzymać i zastanowić nad tym, co naprawdę ma znaczenie w naszym życiu. Jakie wartości chcemy pielęgnować? Czy w obliczu tych wielkich pytań pozostaniemy bierni? Czy podejmiemy działania, które mogą wpłynąć na naszą rzeczywistość? Jakie kroki możemy podjąć, aby żyć w zgodzie z tymi nowymi przekonaniami?
W końcu, jak mówi Albert Einstein, wszystko, co jest wartościowe, wymaga czasu. Może warto poświęcić chwilę, aby zastanowić się nad tym, jakie lekcje możemy wyciągnąć z tych refleksji i jak możemy je zastosować w naszym codziennym życiu. Jakie zmiany w naszym myśleniu mogą prowadzić do zmian w naszym działaniu? Jakie nowe możliwości otworzą się przed nami, gdy zaczniemy dostrzegać, że jesteśmy częścią tej nieskończonej podróży ku zrozumieniu wszechświata? Pamiętajmy, że każdy z nas ma swoją unikalną rolę do odegrania w tej opowieści. W miarę jak będziemy eksplorować te tajemnice, miejmy otwarte umysły i serca, gotowe na odkrywanie nieznanego. Jakie wnioski wyciągniesz z tej podróży? Co zmieni się w twoim życiu, gdy zaakceptujesz, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego? Jakie kroki podejmiesz, aby zgłębić te tajemnice, które skrywa wszechświat? Czas na refleksję, czas na działanie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak te wszystkie rozważania wpływają na twoje życie w kontekście codziennych wyborów? Jak myśli o wszechświecie, o jego początkach i potencjalnych cyklach wpływają na to, jak postrzegasz swoje wyzwania oraz radości? W końcu nasze przekonania o rzeczywistości kształtują naszą percepcję i naszą reakcję na otaczający nas świat. Jeśli zaakceptujemy, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego, czy nie zaczniemy dostrzegać sensu w tym, co na pierwszy rzut oka wydaje się chaotyczne? Wyobraź sobie, że twoje codzienne problemy, praca, relacje, zdrowie są jedynie fragmentami większej układanki. Jak zauważa profesor Krzysztof Jasiński z Uniwersytetu Warszawskiego, zrozumienie, że nasze życie jest częścią wszechświata, może dodać nam odwagi do podejmowania trudnych decyzji. Co jeśli każdy krok, który podejmujesz, jest częścią większej drogi, a każda decyzja łączy się z historią, która rozgrywa się na nieskończonej scenie kosmicznej? Warto zastanowić się, jak ta perspektywa może zmienić Twoje podejście do codzienności. W obliczu tego, co wiemy o Wielkim Wybuchu i potencjalnych cyklach wszechświata, warto zadać sobie pytanie, czy nasze życie jest tylko przypadkowym zbiegiem okoliczności, czy może jest w nim głębszy sens? Może każda chwila, każda interakcja z innymi ludźmi jest częścią większej narracji, która łączy nas z całym wszechświatem. Jak mówi doktor Zofia Nowak z Uniwersytetu Wrocławskiego, nasze interakcje z innymi są jak małe wybuchy, które wpływają na struktury społeczne i emocjonalne. Jakie ma to znaczenie dla Twoich relacji? Czy dostrzegasz, że Twoje działania mogą mieć wpływ na innych w sposób, którego wcześniej nie dostrzegałeś? Zastanów się, jakie wartości chcesz pielęgnować w obliczu tych rozważań.
Jakie lekcje możesz wyciągnąć z myśli o cykliczności wszechświata? Czy nie jest tak, że wyzwania, które napotykasz, mogą być postrzegane jako okazje do wzrostu? Profesor Jerzy Gajewski z Uniwersytetu Gdańskiego podkreśla, że każde trudne doświadczenie może być początkiem czegoś nowego. Jak zatem możesz wykorzystać swoje wyzwania, aby wzrastać i rozwijać się w kontekście większego planu? W miarę jak eksplorujemy te idee, warto również zastanowić się, jak nasza kultura i społeczeństwo reagują na te koncepcje. W miarę jak coraz więcej ludzi zaczyna się interesować pytaniami o naturze rzeczywistości, możemy oczekiwać, że te dyskusje będą miały wpływ na nasze wartości i priorytety. Jak zauważa doktor Katarzyna Kwiatkowska z Akademii Sztuk Pięknych, sztuka i literatura mogą odzwierciedlać nasze najgłębsze pragnienia i lęki, a nowe teorie wszechświata mogą inspirować twórców do eksploracji tych tematów. Jakie zmiany moglibyśmy zauważyć w sztuce i literaturze, gdybyśmy zaczęli dostrzegać, że jesteśmy częścią większej opowieści? A co z duchowością? Jak nasze zrozumienie cykliczności wszechświata wpływa na nasze poszukiwanie sensu w życiu? Wiele osób odczuwa potrzebę zrozumienia swojego miejsca w świecie, a myśli o reinkarnacji czy cyklach życia mogą dostarczyć pocieszenia. Może to prowadzić do głębszego refleksyjnego podejścia do życia i śmierci. Jak zauważa profesor Anna Zawadzka z Uniwersytetu Łódzkiego, zrozumienie, że nasze życie może być częścią cyklu, pozwala nam na nowo zdefiniować nasze relacje z innymi i z samym sobą. Jakie pytania mogą pomóc Ci w odkryciu tej głębszej duchowości? Co możesz zrobić, aby pielęgnować te wartości w swoim życiu? Nie możemy zapominać, że nasza percepcja wszechświata ma również wpływ na to, jak postrzegamy przyszłość. W obliczu tak wielkich tajemnic, jak te związane z początkiem wszechświata, warto zastanowić się, jakie mamy oczekiwania wobec przyszłości. Jak mówi profesor Marek Pawlak z Politechniki Warszawskiej, nasze wyobrażenia o przyszłości są kształtowane przez nasze zrozumienie przeszłości. Jakie zatem nadzieje i obawy niesiesz w sobie, patrząc w przyszłość? Czy jesteś gotów zaakceptować, że przyszłość może być równie złożona i nieprzewidywalna, jak historia, która już się wydarzyła? Zastanówmy się teraz, jak możemy wykorzystać te rozważania do wprowadzenia pozytywnych zmian w naszym życiu. Co możesz zrobić, aby stać się bardziej świadomym uczestnikiem w tej kosmicznej narracji? Jakie kroki podejmiesz, aby rozwijać empatię i zrozumienie w relacjach z innymi? Co by się stało, gdyby każdy z nas postanowił działać w imię wspólnego dobra, zdając sobie sprawę, że jesteśmy częścią czegoś większego?
Że każdy z nas ma swoją unikalną rolę w tej wielkiej opowieści. Jak mówił Carl Sagan, jesteśmy stworzonym z gwiazd pyłem, który marzy o gwiazdach. Może nadszedł czas, aby zrealizować te marzenia, otworzyć się na nowe możliwości i zmieniać świat na lepsze. Jakie wnioski wyciągniesz z tej podróży w poszukiwaniu prawdy o naszym istnieniu? Co zmieni się w twoim życiu, gdy zaakceptujesz, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego? Jakie kroki podejmiesz, aby zgłębić te tajemnice, które skrywa wszechświat? Czas na refleksję, czas na działanie.